Hej gadziny, witam Was chyba w szóstym odcinku serii maseczkowej. E, dzisiaj na twarz idzie moja ulubiona maseczka marki Lush. E, znam ją, ale chcę Wam ją pokazać również właśnie w tym filmiku, ponieważ no, jest to mój ogromny ulubieniec. E, duża pojemność, moim zdaniem za duża, ponieważ tutaj mamy tylko cztery tygodnie na zużycie, siedemdziesiąt pięć mili, mil, nie, siedemdziesiąt pięć gram produktu. E, to jest maseczka rozświetlająca marki e, Lush i tutaj w składzie mamy między innymi właśnie zioła i przyprawy zmielone, e, migdały oraz e, nawilżający miód. I ta maseczka ma sprawiać, że nasza skóra będzie taka bardziej właśnie e, rozświetlona, obudzona, e, wiecie, taka pełna, pełna życia. Ja tę maskę naprawdę bardzo, bardzo lubię, ale moim zdaniem lepiej jest je kupować na przykład na spółę z koleżanką, podzielić się i wtedy na pewno ją zużyjecie. Ona ma taki żółty, niezbyt atrakcyjny, niezbyt atrakcyjny kolor. Zapach ma intensywny. Myślę, że nie każdemu może przypaść do gustu, ale już ją sobie nałożę. Nie pamiętam tylko, jak długo należy ją trzymać. pięć do dziesięciu minut, także naprawdę taka szybka maska w działaniu. I należy tę maseczkę oczywiście przechowywać w lodówce. I ją najlepiej, o, jaka zimna, bo właśnie z lodówki, najlepiej nakładać moim zdaniem palcami. Jest naprawdę świetna. Buzia po prostu miazga, później potem jest miazga. Regularna cena tej maseczki to jest coś około siedmiu, siedmiu funtów, także nie jest aż tak źle, bo tak naprawdę nie wiem, patrząc na... I myślę, że tutaj mi wystarczy na jakieś dziesięć aplikacji, e, chociaż ja będę nakładała ją grubszą warstwą, no bo nie będę chciała e, jej wyrzucać. Mm, także no, najlepiej z koleżanką na spółkę e, zakupić i ja ją sobie wzięłam za pięć pustych opakowań. E, mam chyba jeszcze, już mam chyba trzy opakowania e, kolejne i może wrócę do niej. Powiem wam, że miałam taką maseczkę Mask of Manga Mint i dla mnie ona, nie mogę w sumie do końca stwierdzić, co ona na mojej skórze robiła lub czego nie robiła, bo była taka zagadkowa dla mnie. I ta skóra była taka lekko nawilżona, nie to lekko odświeżona, ale tak naprawdę do końca nie byłam z niej zadowolona i raczej nie chciałabym jej mieć kolejny raz w wersji pełno, pełnowymiarowej. Może piszcie mi, jaka jest wasza ulubiona maseczka z Lusha. O, także dobra, nakładam taką grubszą, grubszą warstwą, no bo tak jak mówię, ta maseczka naprawdę ma krótką datę i szkoda by było, żeby się zdęk-, nie zdękowała, tylko no zdękować ją zdękuje na pewno, żeby się zmarnowała. O właśnie, tutaj mi słowa brakło. Ja raczej nie, trwa, nie, nie kładę na szyję i na dekolt, o czym, o czym wiecie. Zobaczcie, po jednym, po jednej aplikacji takiej grubszej warstwy tyle mi zeszło. Myślę, że tutaj przy takim, przy takiej ilości produktu na twarzy to jakieś sześć razy mi wystarczy, także w ciągu miesiąca ją na pewno zużyję. Będę używała jej częściej, chociaż producent zaleca używanie jej chyba, nie piszę jak często, no ale w ten miesiąc należy ją zużyć, także zobaczcie, Mm, z bliska jak to wygląda. To jest taka po prostu gęsta jakby pasta z drobinkami, z kawałkami zmielonych zdecydowanie migdałów i dla mnie ona mało miodowo pachnie. E, z czymś mi ten zapach kojarzy, ale do końca nie mogę Wam powiedzieć e, z, z czym, nie mogę tego zidentyfikować, ale jeszcze może tutaj trochę. Ale działanie maski dla mnie rewelacyjne, bardzo fajna maseczka moim zdaniem przed wyjściami, po nieprzespanej nocy, jeśli potrzebujecie właśnie blasku i życia, to się fajnie sprawdzi, także ja sobie poczekam dziesięć minut, zmyję ją i pokażę Wam, jak wygląda moja skóra. Tak wygląda moja cera dziesięć minut po zmyciu maseczki i buzia jest po prostu taka miękka, że aż dłoń <laughs> sama po niej sunie. Jest rozświetlona, mięciutka, po prostu jest wszystko, czego ja potrzebuję. Nie potrzebowałam dzisiaj ani oczyszczenia, ani zwężenia porów, ani liftingu. E, potrzebowałam, miałam ochotę na błysk, na miękkość, na gładkość. To ta mas i ta maseczka wszystko mi to dała. E, I co Wam mogę jeszcze doradzić, to powiem Wam, że u nas w Lush przynajmniej nie ma z tym problemu, żeby dostać próbkę na przykład maseczki lub takiego czyścika do buzi typu na przykład Herbalism, Dark Angel czy jakieś maseczki, także może warto pójść. Myślę, że taka próbka maseczki na raz, taki porządny Wam wystarczy. No super, po prostu wow. Aplikowanie makijażu będzie teraz czystą przyjemnością. Rewelacyjna maska, polecam każdemu, kto ma właśnie taką e, potrzebę na zakup maseczki, która robi te rzeczy, które wymieniłam. No i chyba tyle. No, czy wygląd mojej skóry nie mówi sam za siebie? Zobaczcie jeszcze e, z bliska, jak to wygląda. Oczywiście aparat jest trochę przyciemniony, bo jak sobie zrobię, wiecie, na normalnych ustawieniach, to będzie za jasno i będzie trochę obraz przekłamany, ale ja ją po prostu uwielbiam. Mm. Dzień dobry, jak mija wasz dzień? Mam nadzieję, że dobrze. Listonosz? Nie listonosz, po prostu przywaliłem. Mm, maseczka dzisiaj, która powędruje na moją twarz, to będzie pierwsze użycie Goddess Skin Clay Mask marki Charlotte Tilbury. Ja dostałam e, taką miniaturkę, w sumie dwie saszetki po trzy mililitry, szaleństwo. I to jest maseczka, którą podobno uwielbia Kim Kardashian, także... <laughs> E, e, I już Wam mówię, co ta maseczka ma robić. Ta maseczka ma, e, ma liftingować twarz, ma sprawić, że, że twarz będzie taka wygładzona, rozświetlona oraz pory będą zmniejszone niczym baby skin, czyli taka dziecięca skóra. W regularnej cenie ta maseczka kosztuje trzydzieści osiem funtów, także jest jeszcze droższa niż maseczki typu Glam Glow, bo Glam Glow jeszcze możemy gdzieś wyhaczyć na promocji. Znalezienie tego produktu na promocji może być, myślę, słabo. Co wam muszę powiedzieć, to to, że czuję, że moja skóra robi się troszkę przesuszona, a to za sprawą retinolu, którego użyłam ostatnio pierwszy raz. To jest retinol marki The Ordinary, który ja kupiłam na stronie ASOS. Dwuprocentowy retinol. Um, użyłam go na suchą skórę i chciałabym go tak nie używać dwa razy w tygodniu. Zobaczę, jak moja skóra będzie reagowała, ale już czuję, że jest lekko Że jest bardziej sucha niż normalnie. Z reguły nie, moja skóra nie jest aż taka sucha właśnie. Sucha, sucha, sucha. E, może powiem to słowo siedem razy, to przestanę mówić po raz kolejny. Ale wyskakuje mi też pod skórą gdzieś tutaj właśnie na policzkach, tutaj em, przy żuchwie, czyli nie wiem, czy to jest bardziej hormonalne, czy po prostu przy tym retinolu takie jakby podskórniki. No ale dobra. E, także chciałabym, żeby ta maseczka naprawdę sprawiła, że moja skóra będzie jak pupcia niemowlaka, ponieważ dzisiaj mam, e, mamy urodziny, wyjście z pracy e, i chciałabym, e, żeby mój makijaż ładnie wyglądał, także zobaczymy. Także dobra, już otwieramy. No i wiem, że należy ją trzymać przez dziesięć minut. No i um, jestem ciekawa w ogóle, czy ma jakiś e, zapach, no bo o, ma, ma zapach taki różany, nie podoba mi się. E, I maseczka jest w formie takiego białego kremu gęstego. Muszę ją tak rozprowadzić. O, ale fajnie się rozprowadza, bardzo przyjemna. Ale zapach nie jest przyjemny. Zapach, wiecie o co chodzi, taki, nie wiem, taki trochę, no nieprzyjemny zapach. Nie, że nieprzyjemny, ale to nie jest moja nuta zapachowa, to jest zbyt ciężkie. Ale zobaczcie, to trzy mililitry spokojnie naprawdę wystarczą na pokrycie całej twarzy. Także bardzo mnie to cieszy. Próbka jest zacnych rozmiarów. Ja kiedyś, kiedy, ja kiedyś, kiedy, polski trudny język, robiąc zakupy na Covent Garden, nie teraz, tylko jeszcze wcześniej, prosiłam panią o próbki podkładu, żeby mi dała i powiedziała, że oni nie robią próbek. Ja mówię, i wtedy jej powiedziałam, mówię, jak nie robią, przecież na, on, na online e, zakupach takie próbki są dodawane i tak dalej. No ale w salonie to z wielką łaską mi dała jakieś próbki, chyba dlatego, że ja mam aparat w ręce i może się domyślała, że to jakaś sławna youtuberka, o której ona nic nie wie. Bo nie mówi w jej języku, także pomijając to, co teraz do Was brezę, i tutaj ostatnio mi też coś wyskoczyło, to już sobie nałożę. trzy mililitry maseczki, świetna, świetna aplikacja. I co, potrzymam te dziesięć minut, pójdę w tym czasie obrać ziemniaki do obiadu, bo ja nie potrafię usiedzieć w miejscu. No i maseczka jest jak taki gęsty, yy, beżowo-różowy krem, bardzo, bardzo przyjemna na skórze. I jestem niesamowicie ciekawa, czy zrobi z moją skórą cokolwiek. Chcę jeszcze pokazać szybciutko, jak maska wygląda, kiedy zastygła. Minęło dwanaście minut i będę ją zmywać. Niestety, ta maseczka nie jest dla mnie. Yy, mam wrażenie, że moja skóra jest przesuszona i ściągnięta. Nie czuję tutaj żadnego takiego liftingu, czuję po prostu przesuszenie, takie nieprzyjemna jest ta skóra. Nie jest ani miękka, ani wygładzona, nie mam problemu z porami, także tutaj tego nie mogę ocenić, ale też nie wiem, czy to nie chodzi o ten retinol, ale skoro maseczka ma mieć takie super właściwości, takie zajebiste składniki, no i Kim Kardashian ją lubi, no to oczekiwałam, że po prostu będzie Insta Glow, a tutaj e, dupa, niestety dupa, nie podoba mi się maska, mam wrażenie, że muszę nałożyć więcej pielęgnacji, grubszą warstwę może po prostu kwasu hialuronowego i I tyle, także jeśli chodzi o mnie, nie polecam. I powiem wam, że mam tak dużo maseczek aktualnie, że mam problem z wybraniem tej, którą bym chciała użyć. A mam bardzo dużo tych maseczek właśnie z Niemiec. Także niemieckie maseczki też czekają na swoją kolej. Widzicie teraz, jak się odbija światło, co ja robię? Ja zawijam pasek od aparatu o... O, to się mówi o wajchę? Dobra, e, maseczka. Maseczka, którą na dzisiaj wybrałam, to maseczka polskiej marki Marion. To mi się wydaje, że to jest polska marka. Odżywczo nawilżająca do każdego typu cery z ekstraktem z miodu, kompleks witaminowy, olejek ze słodkich migdałów. Taka mała saszetka. Tutaj mamy dokładnie mm, siedem i pół mililitra, czyli powinno być całkiem w porządku. dziesięć piętnaście minut. Ehm, koi, łagodzi skórę. Kompleks witamin A, E, H, zatrzymuje i reguluje zawartość wody w skórze, doskonale nawilża, wygładza i ujednia skórę. Może zobaczymy. Powiem wam, że ja zaczęłam używać retinolu, o czym wam wspominałam na Instastory i e, czuję, że ta buzia jest troszkę jednak ściągnięta. Na razie nic więcej nie zauważyłam, poza tym, że też mi w kilku miejscach wysypało, no ale dobra. E, pomyślałam, że właśnie coś nawilżającego się tutaj fajnie teraz sprawdzi. Może wy mi napiszcie, jakich maseczek wy używacie, e, stosując retinol, czy w ogóle stosujecie jakąś dodatkową pielęgnację poza oczywiście filtrami. Tutaj mamy maseczkę, jest taka biała, gęsta i zapach ma taki bardzo delikatny, powiedziałabym, że jest to zapach kremu Nivea, tak mi się kojarzy, ale okej, może to nie jest mój ulubiony zapach właśnie kremu Nivea, bo mi się to kojarzy jedynie z parafiną, z niczym innym. Bo tak w tych kremach jest, w kremie Nivea przecież granatowym jest parafina, parafina i parafina, co tam nawilża? Okej, warstwa ochronna dla skóry bardzo suchej, ale mnie to jakoś nie, nie przekonuje. Też ktoś kiedyś napisał, że przecież parafina, skoro to jest pochodna ropy naftowej, to jest dalej składnik naturalny. E, no dobra, nie, niech będzie. Każdy może mieć swoje racje, prawda? I nie należy ich negować. Ja tylko mówię, że to nie jest po prostu rzecz, którą ja lubię. Ale zamiast o Nivea, to może o Marion. Powiem wam, że bardzo przyjemna, gładka maseczka. Mam wrażenie, jakbym się smarowała takim gęstym, fajnym, e, jednocześnie lekkim kremem. Także bardzo naprawdę liczę na porządne nawilżenie. No i co? Maseczka zaaplikowana przy okazji na ręcznik. Ręcznik też, nie, też niech się nawilży. Dlaczego nie? Nie wiem, dlaczego tutaj przy płatkach nosa mnie nie, że tak piecze, ale tak, tak, tak kiedy mam trochę ciepło. Czy to po retinolu? Ale to nakładałam grube, nie wiem, dwanaście godzin temu, bo jest teraz godzina dziewiąta rano. No ale dobra, zobaczymy. piętnaście minut temu maseczkę zmyłam i jaka jest moja skóra? Ehm, napięta, lekko napięta, nie czuję jakiegoś super nawilżenia. E, może trochę bardziej czoło, ale policzki. E, I tutaj ta okolica jest trochę przesuszona i tak mi się wydaje, że nie będę przez jakiś czas robiła teraz testów maseczek, bo wydaje mi się, że nie do końca ocenię ich działanie, bo za sprawą retinolu może być tak, że ta skóra będzie troszkę taka właśnie lekko e, przesuszona i mm, po prostu grubsza warstwa olejku.
I tyle, także ciężko mi do końca ocenić. Czuję, że coś się na tej skórze zadziało, że taka bardziej napięta, taka, wiecie, sprężysta, ale to nie jest takie fajne wrażenie, jak na przykład po niektórych maseczkach mogę uzyskać. Także średnio, że tak powiem, ale jeśli nie używacie żadnych takich mocniejszych właśnie składników pielęgnacji, to może się u Was sprawdzić. Także, tak jak mówię, tu nie mogę powiedzieć, czy polecam, czy nie polecam, bo ciężko mi jest to naprawdę ocenić. I to tyle, także robimy sobie jakąś, nie wiem, przerwę na razie w, może w tej serii maseczkowej, bo ciężko będzie mi oceniać te produkty. Um, ale mam nadzieję, że mimo wszystko i tak Wam się ten odcinek spodobał i zostawicie mi kciuka w górę, a wszystkie maseczki, o których Wam dzisiaj mówiłam, macie w opisie na dole, także buziaki, pa pa.